Brawo, mój Herodzie! Silne rządy są dziś w modzie. Boże, ktoś ty? I jakżeś się tu dostał? Pilnowania dałem rozkaz, więc rozstrzelać rozkaż strażę. Bo jak widzisz, ja tu włażę. Tyle, że to nic nie zmieni, bom ja panem świata cieni.
W dniu dzisiejszym mieliśmy okazję oglądać jasełka, które zostały przygotowane przez klasę pierwszą B pod opieką artystyczno-merytoryczną księdza Adama. I było to przeżycie takie i radosne z jednej strony, bo takie jakie są święta, ale z drugiej strony też było lekko refleksyjnie. Także generalnie rzecz biorąc wszystko to, co miało być, to było. I szczególnie, no myślę, istotną sprawą jest to, iż po raz drugi w tym roku mamy okazję, po raz drugi, ponieważ rok temu już mieliśmy okazję dzielić się opłatkiem wspólnie, tak i w tym roku kultywujemy tą tradycję, staramy się wspólnie tutaj całą szkołą spotkać i podzielić opłatkiem, co jest, myślę, rzeczą bardzo fajną, ponieważ święta powinny mieć ten charakter właśnie otwartości pełnej, no, przebaczania sobie także błędów, bo w końcu wszyscy są ludźmi i generalnie te błędy też się zdarzają. Korzystając z okazji, chciałbym także dla wszystkich uczniów, których tutaj dzisiaj nie ma, ale także dla rodziców złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia, także dla partnerów szkoły, dla wszystkich osób wspierających, dla mediów, także dla Sokółka TV. Chciałbym podziękować za współpracę i życzyć na święta oraz na najbliższy rok jak najwięcej sukcesów wszystkim i jak najwięcej zdrowia, ponieważ zdrowie w tym wypadku akurat chyba jest rzeczą, której no nie możemy kupić, a generalnie rzecz biorąc chcielibyśmy wszyscy mieć.
Jasełka jest to tradycyjne przedstawienie bożonarodzeniowe, które ma na celu przybliżenie nam rzeczywistości narodzin naszego Pana Jezusa Chrystusa. Młodzież naszego liceum przygotowała zgodnie ze zwyczajem takie przedstawienie, które jest pełne radości i takiego poczucia bliskości świąt. One już za kilka dni. Dlatego jestem też bardzo wdzięczny dla naszych uczniów, którzy z takim entuzjazmem podeszli do tego zadania. I dla nich, i dla wszystkich, którzy to oglądają, życzę spokojnych, błogosławionych świąt. Szczęść Boże!